Halo, witam, witam, witam. I zaczynamy nasze działania. Spotykamy się trzeci raz. Osoby, które tutaj trafią przypadkiem, jest to seria. Hmm, odsyłam do pierwszego odcinka, tak? Tam tłumaczę, czy, czym to jest. Oczywiście podlinkuję tutaj w pierwszym przypiętym komentarzu, więc łatwo znajdziecie pierwszy odcinek. Będziemy tutaj zaczynać. Um, krótkie przesłanie. Tak, i będę to umieszczać dosyć późno, dlatego że akurat tak. <laughs> O, potem macie całą dobę, żeby sobie przesłuchać. I dziś zobaczymy, weźmiemy sobie karty um, uleczania. Zobaczymy, co nam wypadnie, co zostanie powiedziane, co mamy tutaj usłyszeć. Hmm. Marzenia. Całkiem, całkiem łagodna karta. I raz jeszcze miejcie wiarę. Miejcie wiarę, tak? Zachowanie tutaj wiary. Zwłaszcza jeżeli tutaj są smutki. To jest na wierzchu. Tak, zwłaszcza jeżeli tutaj jesteście smutni. <clears throat> Dobrze. Ale co konkretnie chce nam powiedzieć dzisiejsza karta? Jeszcze oczywiście tutaj dodamy sobie jedno. I tak nie chcę zbyt długo, długich utrzymywać tak tych czytań. One są takie, to jest takie zaproszenie tutaj, tak, testowanie tutaj czegoś, tak, zaproszenie do czegoś. Tutaj, wiecie co, zwróćcie uwagę, zwłaszcza ci, którzy tutaj będziecie, ale w najbliższym czasie, zwróćcie uwagę na swoje sny. Dlatego, że sny tutaj będą bardzo ważne, będą przynoszące bardzo ważne informacje, to raz, ale tutaj też kreatywne idee.
Um, zwłaszcza ci, którzy jesteście faktycznie smutni tutaj, dlatego że Wam potrzeba nowych pragnień, nowych marzeń. Tak? Tutaj teraz, teraz mm, dobrze jest poprosić, tak? Nawet tutaj jest, zaraz przeczytam Wam instrukcję, mm, jak się do tego tutaj zabrać. Więc sny teraz będą bardzo ważne w najbliższym, w najbliższym czasie. Mhm. To jest też, wiecie co, notujcie, notujcie. I to notujcie szybko, znaczy w sensie takim, że nie wiem, możecie mieć, mieć też yy, dyktafon. Ja mam taki zwykły, taki, taki wiecie, e, przedpotopowy, że tak to powiem, ale to dlatego, że on jest, e, raz, że wystarczy przycisnąć przycisk, tak, a dwa, nie zapala się światło, więc, e, więc wystarczy kilka zdań, żeby potem rano pamiętać, co tak naprawdę to było. Teraz tak, jak się tutaj do tego zabrać? Więc zanim idziemy spać, umieszczamy gdzieś tam blisko właśnie szklankę wody. W takim właśnie tutaj, wiecie, taką, taką jakby kartkę tutaj tak z intencją. Niech to stoi właśnie, nie wiem, na kartce na przykład tak, a tam jest intencja, żebyście pamiętali swoje sny. Tak? Niech ta kart-, kartka, napis na tej kartce energetyzuje wodę. I oczywiście tutaj też trzeba się troszeczkę tej wody napić, kilka łyków tej wody, tak? Zrelaksować się i na przykład zadać pytanie przed snem. Tak? Zapisać sobie to gdzieś tam w notatniku i powtarzać sobie tak w głowie, obracać właśnie to pytanie, jak odpływacie, zaczyna się zasypiać. Um, rano dobrze napić się troszeczkę wody właśnie tak z tej szklanki i zapisać wszystko, co zapamiętaliście. Jeżeli, jeżeli oczywiście zapamiętaliście sen. Jeżeli nie, no to powtarzać to. Tak? Może nawet tutaj w tym momencie przychodzą do Was też takie specyficzne właśnie tutaj wspomnienia o jakimś ważnym śnie. Mm. Mi akurat tak. <laughs> Przyszła, przyszła właśnie, przyszło wspomnienie po prostu pewnego bardzo ważnego snu. Myślę, że w jakiś sposób też prowadzącego i zwiastującego to, co się potem działo, tak u mnie. Dobrze. Mm, tutaj dodamy jeszcze kartę. Właśnie taką, myślę, że na ten czas, dlatego że to jest wyroczni w samotny las tutaj, tak. I zobaczymy, co nam wyjdzie, co powinniśmy zobaczyć. No właśnie, twoja malutka wyspa. Mhm. Pod spodem mamy Tak, miłość, która wybacza, właśnie tutaj tak dystans, oddalenie. Mhm. No i tutaj pytanie, czy czasami w nocy nie jest bardziej samotnie? Tak? Czy w nocy czasami nie czujemy się bardziej samotni? Tak, dlatego że hałasy wyciszają się, wszystko się wycisza i wtedy słyszymy. Znaczy słyszymy, wtedy słyszymy właśnie to, co gdzieś tam się dzieje, tak na, na, w ciągu dnia na przykład pewne rzeczy by nam umknęły. Natomiast nocą słyszymy. Dobrze. Być może to jest dlatego, tutaj też jest mowa o, o notowaniu snów. Tak, że wtedy właśnie mówi do nas nasza podświadomość, a my możemy, jesteśmy w stanie usłyszeć. No i nasza samotna, malutka, nasza malutka wyspa. Tak. Dobrze. Czasami jest tak, czasami jest tak, gdzie, gdzie my tak jakby zastanawiamy się tak, w jaki sposób ludzie nas odbierają na przykład. Tutaj trzeba należy sobie zadać raczej pytanie, zadawać sobie pytanie, a jak ja sam siebie czuję i odbieram? Nie to, co ludzie pomyślą, że to jest właśnie to, co ludzie pomyślą. A co ty sam o sobie myślisz? Czy znasz tutaj, czy znasz swój potencjał na przykład? Mhm. To jest, to jest ciekawy czas, dlatego wiecie, to jest takie, tak jakby tutaj ktoś, ktoś powinien udać się w ten tak zwany samotny las po to, aby wykreować tutaj relację z samym sobą. Tak bardzo często, no właśnie, często skupiamy się tutaj, co on myśli, co on czuje tutaj, a co ty myślisz, co ty czujesz. To jest bardzo ważne, zadać sobie pytanie, co ja myślę, co ja czuję, w związku na przykład z tym, że ktoś coś tam, coś tam, tak? Jeżeli by chodziło o relacje. A to jest, to jest bardzo ciekawy czas, dlatego że zaczyna się głęboka praca w temacie stawania się sobą. To siebie tutaj trzeba poznawać. Więc tutaj to, co się dzieje, jeżeli zwłaszcza, że jesteście, czujecie się właśnie, że jesteście sami, samotni w jakiś sposób, tak? Wykorzystajcie ten czas. Wykorzystajcie ten czas na dobre poznanie samego siebie. Stajecie się swego rodzaju wyspą. Nie jest to czas stracony, dlatego że to, co teraz robicie, to oferujecie sobie najgłębszego siebie. Macie tutaj możliwość doświadczania świata poprzez właśnie siebie. Przepuszczacie świat przez siebie. Dlatego, że wy tutaj w tym momencie jesteście w procesie stawania się.
Może, może tutaj, mm, znaczy ja nie chcę tutaj mówić, jak wy macie zrobić z tymi, z tym tutaj, tą, tą procedurą wchodzenia w sen właśnie, tak? Ale może tutaj też można poprosić jak najbardziej, żeby zostało pokazane, kim jestem. Żeby zostały pokazane, nie wiem, drogi, żeby został pokazany mi mój potencjał. Co mam zobaczyć, co mam usłyszeć. Zadawać sobie pytania, co ja myślę i co ja czuję. Jak często sobie zadajecie to, to pytanie, co ja myślę i co ja czuję? W tych, w tych właśnie tutaj relacjach, gdzie nie ma kontaktu. A czy ty masz kontakt z samym sobą? Tak, zadawanie pytań, czy on wróci, a czy ty wrócisz do samego siebie? Czyli tak jakby tutaj właśnie przełożyć to wszystko, o co pytamy, pytaliśmy w kontekście innych ludzi, na siebie samego. Tak? Nie myśleć, co ludzie pomyślą, tylko co ja myślę o sobie. Tak naprawdę, co myślę o sobie. W odłączeniu tutaj od jakichś oczekiwań takich, wiecie, ze świata. Co ja o sobie myślę? Jak ja siebie czuję? Czy ja wrócę, tak? I jak zwykle tutaj damy troszeczkę, może nie jak zwykle, ale damy troszeczkę pisaniny. Dzisiaj może nie jest taki długi przekaz, ale on nie, one nie mają być długie, one mają być takie, jakie są. Czyli bez oczekiwań. Co, co się nam pokaże, to się nam pokazuje tutaj. Bo my skupiamy się na tym, żeby przyszło, co ma przyjść. Dajemy się prowadzić, prawda? To, co było wczoraj. Słuchać, słuchać i nie odwracać się. Pisanina. Oczyszczam, spalam, uwalniam, odcinam, popiół i feniks. Czyli umieracie właśnie, umiera wszystko, co nie jest prawdziwe, co nie jest potrzebne. Wszystko, co jest żywe, co jest potrzebne, tak, do dalszego etapu zostanie. I oczywiście tutaj właśnie, zobaczcie, wskazana ostrożność, gdy tak zwana łaska pańska na pstrym koniu jeździ. Bądź neutralny w tym, jak odbierasz wpływ otoczenia. Skup się na pracy, a nie na słuchaniu pochwał czy też nagan. Czyli co ty myślisz tak naprawdę? Co ty czujesz? I to co powiedziałam, reset mała wieża. Coś odgórnie pomaga ci wykasować niepotrzebne już okoliczności. To, co najpierw wydaje się stratą, jest w rzeczywistości ochroną dla ciebie. Hmm? Dokładnie, spalam, oczyszczam właśnie. Tak? Czyli to, co zdrowe, to, co żywe, nie odejdzie. Zobaczcie, tylko <laughs> fałszywe właśnie Twin Flame. Zwróć uwagę na tak zwane czerwone flagi. Rozwijasz się, czy upadasz? Od tego, co jest zdrowe, od tego, co jest dobre, nie upadamy. Rozwijamy się, tak? To, co jest, to, co jest pożywienie na przykład tutaj, tak? Jeżeli będziemy wprowadzać toksyny do naszego organizmu, pochorujemy się. Tak? Natomiast jeżeli to będą substancje odżywcze, też badamy, co nam służy, bo to, co służy jednemu, niekoniecznie służy drugiemu.
Skupiamy się na sobie. Patrzcie, zmiana w sposobie odżywiania i tego, jak prezentujemy się światu, szukanie diet, metod oczyszczania ciała, uzdrawiania. Porzucamy nałogi toksycznych ludzi. Rośnie wrażliwość na to, co szkodliwe. Dokładnie, dokładnie tak. Czyli tutaj wy zadajecie sobie pytanie, no i właśnie twoje stare ja. Ile z tego jest jeszcze aktualne, a ile już nie? Czy to wciąż jeszcze ty? Czy też pojawiają się rysy i obraz się rozpada? Czyli to, co zdrowe, to, co żywe, nie odejdzie. Odejdzie tylko to, co przeszkadza wam, to jest, wiesz, przygotowanie do zrobienia dużego kroku w dziedzinie budowania swojej przyszłości. Masz świadomość, że może to zmienić bardzo wiele. Boisz się, ale wiesz, że tak trzeba. Wiecie co, bo odwaga wcale nie oznacza braku strachu. Wiara nie oznacza braku wątpliwości. Tak? Tak. I tak to brzmiało na dziś. A ja Wam dziękuję i do jutra.